Dobrze, miało być coś chłopackiego, no to było The Libertines i Heart of the Matter. Kwadrans po 13, to teraz już tylko to hasło Women Lockdown i witamy w studiu naszą gościnię Agatę Nawrocką. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
I jeszcze dwa hasła podsunę, właściwie trzy, bo no nie, hasło może się z dwóch słów składać. Pierwsze hasło to jest Michał Nogaś, drugie hasło to jest Albania.
Mhm. Tak. I jeszcze dodałabym tutaj samochód, zachód słońca, lipiec. Tak. 2 lata temu słuchałam, to chyba była pierwsza audycja Michała Nogasia.
Mhm. W Radiu Nowy Świat oczywiście.
W Radiu Nowy Świat, dokładnie tak.
Mhm.
I słuchałam jej w przepięknych okolicznościach przyrody. Był zachód słońca. Ja byłam w momencie życia chaosu zawodowego i decydowałam o wielu kwestiach takich zawodowych. No i ta audycja odmieniła mi życie, bo podczas tej audycji przyszedł mi pomysł na to, na film. Generalnie na to, że jeżeli potrafię coś zrobić, a mam szczęście mieszkać w Europie, w Polsce i być kobietą, która może decydować o sobie, no to postanowiłam zrealizować film, a historia, którą przytoczył wtedy Michał Nogaś, dotyczyła kobiet w Albanii, które nie mogą decydować o sobie po prostu.
No i pojawiło się w tobie co wtedy?
Wow, masa emocji. Też zapachy były przepiękne, bo to był koniec dnia i wszystko tak wibrowało i sobie pomyślałam, że jeżeli mam w sobie talent i miłość do obrazu, to trochę powinnam to wykorzystać. To jest takie moje powołanie tutaj, więc stwierdziłam, że to będzie ta historia o dojściu do siebie.
A co to znaczy?
Dla mnie to tak wizualnie widzę, że są drzwi, które się uchylają. Widzimy tam światełko, które totalnie jest nasze i od nas zależy, czy będziemy mieć w sobie odwagę do tego, by je otworzyć. Bo jak już je otworzymy, to się dzieją cuda.
Odwagę, żeby je otworzyć, czyli po prostu odwagę na zmiany, prawda?
Mhm.
I otwarcie na zmiany w swoim życiu.
Tak, tak, tak. No, zmiany robią dużo. No, tak.
To był ten pierwszy impuls wtedy. Teraz możemy właściwie od A do Z już przejść. Pod literką Z to jest film, który jest efektem twojego przedsięwzięcia, prawda, tego projektu. Ten projekt został zakończony filmem. Film liczy sobie 9 minut i można go znaleźć w sieci. Krótki film składający się z takich zdań kluczy i właściwie film, który bardzo intryguje, no bo aż się chce więcej dowiedzieć o jego bohaterkach.
Tak.
Kim są bohaterki?
I to jest w ogóle piękne, co powiedziałeś, bo o to mi chodziło, o to nam chodziło, bo to jest cała ekipa wspaniałych ludzi, która spowodowała, że ten film powstał.
Bohaterkami są kobiety z różnych przestrzeni życiowych, zawodowych. I to, na czym bardzo mi zależało i marzyłam o tym, żeby uzyskać w tym filmie, to uniwersalność i właśnie ten jeden głos. I to jest wspaniałe, bo ludzie pytają, dlaczego Agata zrobiliście tak krótki film? A to jest dokładnie to, co powiedziałeś chyba po 11, bo słuchałam radia jeszcze w pracy, że to jest taka inspiracja i otwarcie do rozmowy. Bo ten projekt to jest ten 9-minutowy film, ale to są też pełne wywiady z bohaterkami i dyskusje społeczne, które będziemy uruchamiać w tym roku.
No to zaraz może więcej się dowiemy o tych bohaterkach. Film znajdziemy między innymi na YouTubie, prawda?
Tak, tak.
Więc każdy może go obejrzeć. Hasło Women Lockdown. A ten lockdown ma tu jakieś przewrotne znaczenie, czy tylko dosłownie nawiązuje do momentu, kiedy film powstawał?
Ma znaczenie. To chodzi o... Tak sobie pomyślałam, jak... Bo film to emocje i chciałam, żeby widzki i widzowie jakby poczuli, o co chodzi w tym filmie.
Mhm.
I jakby lockdown był tym startem, bo czuliśmy się totalnie zablokowani. Nie mogliśmy, w sumie jesteśmy wolnymi ludźmi, mogliśmy robić, ale nie mogliśmy, byliśmy zamknięci. I tak samo jest też emocjonalnie. Jeżeli nie otworzymy tych drzwi, to ten lockdown to jest takie zamknięcie. Tak w moim chaosie teraz, który tutaj wypowiedziałam, to o takie zamknięcie emocjonalne. O to mi chodziło. Mhm.
Dobrze, to teraz jeśli mi wybaczysz pewną muzyczną dosłowność i państwo jeśli wybaczą, to teraz posłuchamy Jessie Ware, która o wolności tu śpiewa, właściwie o uwalnianiu siebie i za chwilę wracamy. No aż podskoczyłaś, jak się ta piosenka zaczęła. Agata Nawrocka jest z nami.
Tak, jestem, podskoczyłam, to prawda. Ja lubię energię. <laughs>
No i to jest też taki temat, chyba wielki temat naszych czasów, jakieś otwieranie się, jakieś poszukiwanie swojej drogi, no i też tej odwagi, żeby tę drogę znaleźć. Mówimy cały czas bardzo ogólnie, ktoś może nas oskarżyć takimi ogólnikami strasznymi jedziecie, to proszę, powiedzcie coś więcej może o tych bohaterkach. Ja tylko mówię, jestem takim adwokatem diabła. Agata zrobiła wielkie oczy. Nie, nie, ktoś może tak powiedzieć, że mówimy ogólnie zamiast na przykład konkretną historię sprzedać. Kim są twoje bohaterki? Proszę.
Bohaterki stanowią jedność. Dlatego jakby opowiadanie o każdej z nich, to jest opowiadanie o każdym z nas tak naprawdę.
Mhm.
I no, jakby to jest w sumie moja odpowiedź, bo o to też mi chodziło w filmie i też na przykład jakby rozmawiałam też na temat tego filmu ze znajomymi i pytali, dlaczego nie podpisałam bohaterek. Jakby to był celowy zabieg, który miał pokazać, że wszystkie, a tak naprawdę wszyscy mamy tak samo. Że to, co nas w sercu rozgrzewa i to, co mamy w sobie w postaci takiej miłości do pasji, a może być to też pasja do życia, ale w przypadku na przykład pewnie waszym jest to radio, w moim jest to obraz. To jest coś, co tak bardzo niesie, a że mamy jedno życie, no to właśnie to powinniśmy robić, to co nas niesie, ale no potrzeba do tego odwagi.
Możemy dowiedzieć się o bohaterkach jakby całej historii, którą przeprowadziliśmy w rozmowach w postaci wywiadów. No i te rozmowy są na YouTubie, na naszym kanale. No i to jest właśnie piękne, że ten projekt tak działa wielotorowo i to też był taki mój pomysł, żeby w ten sposób zrobić, żeby to nie był tylko film w postaci filmu i jakby koniec, tylko żeby on pracował. No, więc tak ma trzy takie etapy.
Sam film może pracować wręcz podprogowo, bo jeżeli widzimy uśmiechniętą osobę z błyskiem wokół, która mówi o pewnym otwarciu na zmianę i o tym, że no, chyba wszystko wskazuje na to, że jest szczęśliwa i wreszcie na swoim miejscu, to bez wątpienia może inspirować, nawet jeżeli jest w słownej postaci tylko związane z jakimś jednym zdaniem.
Mhm.
Ale gdybyśmy chcieli się więcej o tych historiach dowiedzieć, no bo oczywiście u każdej osoby taka zmiana może coś innego oznaczać, może także nas napotkać może nie ona, może my ją możemy zapoczątkować na różnych etapach życia i może dotyczyć osób w różnej sytuacji, więc to przecież nie jest coś...
Mhm.
Wspomniałaś o tym, że tu mamy portret zbiorowy, ale jednak no już wchodząc w konkret, u każdego człowieka, u każdej kobiety przecież coś innego ona może oznaczać. Albo otwarcie na pasję, zmianę zawodu, może wyjście z toksycznego związku, może odkrycie swojej natury i pójście tą drogą.
To wszystko, o czym mówisz, to ja przechodziłam przez to, dzięki czemu ten film jest jeszcze taki dla mnie ważniejszy. Ja bym trochę inaczej tutaj odpowiedziała, bo dla mnie bardzo zdziwiły mnie w takim pozytywnym znaczeniu i odpowiedzi widzek i widzów po filmie. Bo kobiety pisały do nas, że na przykład zaczęły zwracać uwagę, jak oddychają, bo też poruszamy temat ciała, jak bardzo nam ciało mówi. Albo że na przykład jedna ze starszych widzek stwierdziła, że skoro raz się żyje, ona zawsze marzyła o wycieczce, to chyba był Egipt, to w takim razie jedzie z koleżankami do Egiptu. Jakby to są takie, można powiedzieć, bardzo... To nie są górnolotne jakby opinie, ale pokazują, jak ten film jest potrzebny, nie? Że tak jak powiedziałeś, że każdy z nas w tej zmianie, można rozpocząć ją w różnych momentach życia, ale jakby emocje, czy to, przez co przechodzimy, mamy podobnie. I to jest takie ważne, bo jak ja sobie w mojej zmianie byłam, procesowałam ją, to bardzo potrzebowałam słyszeć od innych ludzi, od innych osób ich historii, nie? Jakby chciałam ich wysłuchać. I stwierdziłam, że to jest tak bardzo, bardzo potrzebne i no, Nie wiem, czy ta odpowiedź była pełna.
No była, to znaczy to powiedziałaś o tym, jak mimo wszystko film działa po prostu na osoby, które go oglądają.
Tak.
A gdybyś mogła chociaż kilka przykładów tych historii kobiet, które oglądamy w filmie opowiedzieć, na czym ich zmiana polegała w ich życiu?
Od razu myślę, bo ja dużo myślę. Agata Wittchen-Barełkowska na przykład. To jest taka historia, dlatego tutaj o niej wspominam, bo jest bardzo mi bliska jako historia. W ogóle też chciałam powiedzieć, że na przestrzeni całego tego projektu ja zupełnie inne cytaty czy inne wypowiedzi moich bohaterek jakby rezonowały mi, nie?
Mhm.
Więc też mi pokazywały, że w trakcie tego projektu ja też dojrzewałam. Więc Agata jest taką bohaterką, w której jakby to ciało, nie? Zaczęło tak najpierw mówić bardzo, bardzo głośno. I jak też rozmawiam z ludźmi, no to ciało faktycznie daje nam znać i ono jest takim naszym kompasem. I no, na przykład rozmowa z Anią Orską bardzo, bardzo też wpłynęła na mnie tak, że można dać radę, nie? Że wystarczy ta odwaga, że ryzyko powinno...
A jaka jest jej historia?
Wydaje mi, tak jak ja to czuję, to wydaje mi się, że Ania jest taką kobietą, która po prostu poszła za sobą i połączyła biznes ze sztuką, co nie jest łatwe. Na przykład opowieści o morzu, nie? Jakby każda z kobiet opowiadała o wodzie, że jest oczyszczająca. Ania na przykład kładzie się krzyżem w Bałtyku, na Bałtyku. I jakby to jest to jej oczyszczenie. Natalia Stefaniak, która jest szefową Software House'u i ma dwóch synów bardzo energetycznych, no to ona opowiadała o tym, jak to jest być mamą. I to było wspaniałe usłyszeć od niej, jakby, że jej dzieci, synowie uczą ją, jak reagować na sytuacje życiowe, nie? Anna Maria Szymkowiak, to jest też postać wspaniała. Jest to kobieta, która przeszła tranzycję. I ja przed wywiadami, jakby to w ogóle była najmocniejsza historia. Ja po tej rozmowie musiałam iść się zmedytować, bo była tak, bardzo empatyzowałam z tą sytuacją. No i jakby to jest tak kobieca kobieta. Ja się od niej tak bardzo nauczyłam bycia po prostu ciepła i kobiecości, że to jest, no. No i Joanna Rubin, która po prostu tupta i rozwija się zawodowo, no, która też mówiła o tym, że moce czerpie się z ciemności, nie? Jest to też prawda, bo faktycznie te takie sytuacje, które są dla nas trudniejsze, no one też pokazują, gdzie jest światło, nie?
Można je dostrzec.
Można. Mhm.
Women Lockdown, tak to się nazywa, chociaż to nie jest o lockdownie, tylko to jest właśnie o otwarciu. To jest o znoszeniu wewnętrznych obostrzeń, jakby jakiś pan albo pani w garniturze albo w garsonce powiedzieli.
Tak. Tak, o tak, tak. Tak.
Nawet garsonka, czyli coś chłopięcego jednak męskiego, prawda? Niekoniecznie. <laughs> Agata Nawrocka była dziś z nami. Ten film w wersji 9-minutowej można znaleźć na YouTubie, ale polecam, żeby potraktować go jako, nie wiem, czy to będzie trafne, wierzchołek góry lodowej historii.
Jako start, że warto marzyć. I jest też strona womenlockdown.com.
Nie jako start. I tam wszystkie historie, rozmowy i można te wszystkie osoby, które przeszły pewną drogę albo są w jej trakcie, lepiej poznać i zainspirować się, a o to w tym wszystkim chodzi.
Tak. Tak.
Albania, Michał Nogaś, Zmiana. Agata Nawrocka, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.